Właśnie widzicie tutaj Daniela, który stara się, przynajmniej udaje, że czyta. Ja się zastanawiam się, czy on w ogóle czyta, czy on w ogóle coś pamięta z tego tekstu. Bo tak w praktyce życia, no to tak średnio mu to wychodzi, mi się wydaje. Dzisiaj znowu mieliśmy problem ze wstaniem, w sensie on miał problem. Wyszliśmy ostatni, w sensie już kobiety w ciąży wyszły i wszystkie dzieci. Więc tak, czekaj, muszę kamerę sobie ustawić. <laughs>
Proszę pana, pan nagrał to tak prześwietlone, że żal dupę ściska.
Co? No to nie moja wina, że jest tak ustawione to do dupy.
Kurwa, taki filmowiec z ciebie, no.
Dobra, nagranie numer 2, bo tam to się nie udało. A więc po raz kolejny chciałbym skomentować to zachowanie Daniela, bardzo popularne na tej naszej pielgrzymce. A więc mówi, chciałbym, żebyśmy się zatrzymali na chwilę, po czym siedzimy tu już pół godziny, czyta książkę po raz kolejny, przynajmniej udaje, że czyta, bo nie ma obrazku, więc mi się wydaje, że to bardzo wolno mu idzie. <laughs> No dobrze, kończymy to nagranie, bo nic tu więcej nie wymyślimy. Może w końcu ruszymy, bo to już 3 godziny przerwy.
Ja muszę rozdział dokończyć.
Następnej przerwy nie zrobimy w takim razie, bo Daniel mnie po raz kolejny oszukał. Dzięki. Ta ostatnia niedziela, niedługo się rozstaniemy. Można się śmiać. Niedługo się rozejdziemy. Na jakiś czas.
Tomek pójdzie swoją drogą, ja swoją. Tutaj sobie, żeby poświętować rozwód.
Rozejście.
Rozejście to nie jest rozwód.
Separacja, to jest separacja, to nie ma rozwodów u nas.
I to było zaplanowane od początku, to nie jest tak, że się pokłóciliśmy.
No tak.
Tomku, ładnie zamówiłem kawę.
Bardzo ładnie, że gość nie miał dużych problemów, żeby zrozumieć, o co chodzi.
Było fantastycznie. Jednak to jest objaw gościnności niebywałej. Ci panowie, którzy tam sobie pracują, co prawda w niedzielę, ale dobrze. Przeszedłem drogę, ten znak i tą drogą poszedłem prosto. Więc oni zaczęli z daleka drzeć japę, że nie tędy. No i bardzo ładnie ci panowie krzyczą, że tu człowiek pomylił drogę. Gościnnie, prawda? Tam pielgrzym intelektualista coś sobie zapisał. Szanowni Państwo, rzadko to się zdarza na Camino, ale bywają także ludzie roztropni, którzy zapisują swoje doświadczenia duchowe, tak jak nasz tutaj, mój osobisty ojciec duchowny
Na Camino mało zapisuję, przyznam, ale w życiu bardzo.
w życiu dużo. Natomiast dużo zapamiętuje i wiele mądrości z siebie później wyciąga, dzieli się ze mną. Ja idę potem całą drogę.
Tyle, że później on tego, czyli to słucha, przerabia, ale to nie wpływa na jego życie na razie. No zobaczymy.
Na razie. Na razie.
Na razie to jest tylko taka inwestycja, która nie zwraca się.
Każdy kiedyś wyda owoc swój, prawda? Na razie to jest człowiek sukcesu. O, popatrzcie, ja jestem człowiek porażki. To jemu się życie udało, mnie nie.
Ale na szczęście to nie jest twoja wina, więc to jest wina tego komara, który ci dzisiaj ugryzł w nocy.
To... Tak. Ale dupek mnie po prostu w duży palec u nogi tak ugryzł, tak swędziało. Złośliwie wiedział, że będę szedł tą drogą, specjalnie to zrobił.
To jego była wina, no.
No to tym skończymy właśnie nasze tutaj, szanowni państwo, że tak powiem, poranne pierdolenie. I idziemy w drogę.
Ruszamy w trasę. Może ruszymy w końcu.
Droga przynajmniej po części biegnie po takich górkach bardzo ładnych i oczywiście ekonomia rządzi. Gdzie tam ładne widoki. Liczy się pieniądze. Pieniądze z prądem. Myślałem, że takie drony i takie widoki to są tylko w Mongolii, a tutaj proszę bardzo, dziko biegające konie. Tu sobie idą. Ja nie wiem, skąd one się tu wzięły. Tutaj dalej też wodę piją. I tutaj przy tym słupie wielkim też konie są. O, tu.
Oh, okay.
Okej, szanowni państwo, to jest najbardziej sympatyczny Włoch na tej drodze.
Hi, people. Yeah.
Ja. Bardzo.
I Spasiba.
Spasibo.
Spasiba.
Spasibo.
<laughs> Zdrowia. Yeah.
What you can say in Polish?
In Polish. You learn, teach me anything and yeah, teach me.
Teach me? Jesteś zajebisty.
Just to say busy.
You can say to me.
Just to say busy.
Yeah. He know what is the truth.
Just to say busy.
Jesteś.
Justus.
Jesteś.
Just to say busy.
Jesteś zajebisty.
Just to say busy. Hallelujah.
Całą drogę mnie pogrążał tutaj, że jestem wolno idę, co prawdą jest, ale...
To jest prawda. Ja po prostu stwierdzałem fakty, starałem się pomóc temu koledze mojemu drogiemu.
Tak, zgadzam się, ale kto dzisiaj na autobus nie dotarł?
Dotarłem na autobus, tylko autobus nie przyjechał w to miejsce, w którym byłem.
No to pięknie pan sprawdził rozkład. Idealnie po prostu.
Przyszedłem 2 godziny przed przyjazdem autobusu.
3 fakultety skończone i rozkładu nie umie czytać, no.
To niestety po prostu tu nie ma przystanków. Jak jeśli są przystanki, to nie są tych autobusów.
Fakt jest taki, <laughs> że pan trochę spitolił sytuację, no.
Dobrze, dziękuję.
Żyjemy prawdą.
Pozdrawiamy wszystkich tutaj z zimnej Hiszpanii aktualnie.
Proszę się przyznać.
Tak, popełniłem błąd, tak.
Tak, ale mimo to wszystko, tak cię to musi, tak szanujemy, lubimy i kochamy.
To była moja wina, tak. To był mój pierwszy błąd w życiu, ale no tak wyszło.